Cześć wszystkim, siemka, słyszałem, że lubicie tabelki, więc dzisiaj tabelkowy odcinek, ale nie do końca. Chciałbym wam tylko yy, wszak jakby zaznaczyć, jak te odcinki będą wyglądać z nowej serii. Jest to seria podsumowanie miesiąca. Aktualnie mamy miesiąc luty. Yy, także te filmy będą trochę takie tabelkowe i będą to podsumowania tego, jak to wszystko wygląda w spreadsheetie i tego, co danego miesiąca dropnąłem. Także zapraszam Was na luty i zaczniemy prawdopodobnie od dropów. Jeżeli chodzi o dropy, nie było tego dużo ze względu na to, że jeszcze mieliśmy tą serię podsumowania żmijowego, przez co w siedemnastego lutego wjechał odcinek z podsumowania żmijowego i na nim mieliście część dropów z tego miesiąca, także ja podsumuję tylko to, co było później. No i potem już na, w kwietniu dostaniecie cały marcowy odcinek ze wszystkimi możliwymi dropami z marca i z całym podsumowaniem mojego progresu całego miesiąca budowania postaci. Więc tu, tą drugą połowę lutego zaczęliśmy na morce, która oddała nam objęcia Morany, które poszły do Oksygenisza, z tego co pamiętam. Także chłop sobie ubrał nowy pasek. No niestety nie miłość, miłość potem, jak już wiecie, kupiłem. Nie było szczęścia do tej morki. Poleciały mi już łącznie objęcia, poleciały mi udręki, poleciały pasjo na randoma wtedy i chyba to tyle, chyba trzy rary tylko miałem z, z morki. I chwilę później właśnie też na Oksygenisa. To było właściwie ten sam, ta sama instancja. Zobaczcie, że o dziewiątej czterdzieści pięć poleciały nam objęcia i dziesiąta trzydzieści trzy poleciały udręki, więc zaraz po morce zabiliśmy Lugusa, dwa rary z jednej instancji. Dwa dni później udało mi się wydropić Magnidrift Linga z Seleny i to była chyba moja pierwsza selka, która wyszła na plus, <laughs> którą kiedykolwiek zrobiłem, a mam już ich chyba tam trzydzieści albo czterdzieści czy coś takiego. Więc selki niestety, ale nie oddałem. Tych karwaczy chyba nigdy nie będę miał. Później była ostra farma em, fałek. Poleciał nam Sigil z Bidriffem na unik, gdy ciężko ranny, więc w sumie taki całkiem spoko orbik i całkiem spoko item, zawsze tam trochę do przodu. I tego dnia poleciał mi kolejny Sigil. E, niestety, ale z e, nieciekawym orbem, więc go nawet nie dodałem. I dwa dni później, znaczy dzień później poleciały mi dwa kolejne Sigile, także mam chyba sześć Sigili z rzędu z fałki dropnięte, bez żadnego harta i bez żadnego otwieracza. W ogóle nie wiem, czy otwieracz jakikolwiek dropnąłem z fałki, chyba może jeden od początku, kiedy fałkę robię, a mam już ich tysiąc trzysta chyba jakoś. No i tak później niestety, ale mm, znaczy niestety, no tego samego dnia jeszcze poleciał nam hard, a czy mi, Poleciał mi hard, także przełamanie tych sześciu sig-, sigilów zostało złamane tutaj. No, nie dropniemy dziesięciu z rzędu, nie? Potem bardzo długo nic, pięć dni właściwie bez dropa i poleciał nam tutaj Subdrift Teldzik, też jak widzicie fałki były, no kurde, ostro ciśnięte. No i kolejny sigil, tu już y, ładniejszy, y, B dwa z B-Redu od Mentala, to już jest z tego jakaś tam kasa. Y, dalej oczywiście zostajemy przy V C i jest to dzień później, um, tak, nie, tego samego dnia jeszcze Subdrift Alornik i tutaj zacząłem biegać już y, z Yuką i dropnął nam B-Drift Band. Także to było na pół, dostałem za niego chyba sześć i pół K, całkiem fajnie, całkiem fajna sprawa, nie? I jeżeli chodzi o drugą połowę lutego, to były właściwie wszystkie dropy, które wtedy poleciały i zacznijmy teraz tutaj rozmowę na temat tego mojego spreadsheeta z tym całym progresem postaci. Także jeżeli chodzi o poziom, dużo tu nie ma co tłumaczyć, po prostu X wymagany do sto czterdziestego levela to miliard czterysta. Ja aktualnie powiedzmy na moment tworzenia tego spreadsheetu miałem miliard czterdzieści siedem milionów i jest to czterdzieści siedem progresu całej tej postaci, jeżeli chodzi o expa. Jeżeli chodzi o itemki, miałem Cień Tarula, Temary, Żmij i Ortazis. Moim zdaniem jest to endgame'owe E Q, poza może Alendrami. Są, te Alendry są takie do przemyślenia, bo z dwoma darami skrzydlatej nie ma opcji, żebym biegał z przysięgą. Dar skrzydlatej jeden i drugi to jest totalny endgame. Już wam tłumaczę dlaczego. Im więcej resów, tym lepiej. osiemdziesiąt to nie jest cap, możesz iść powyżej osiemdziesięciu i każdy jeden procent powyżej osiemdziesięciu to jest naprawdę przepaść, bo zmniejsza ci to o... Wydaje mi się, że z osiemdziesięciu do osiemdziesięciu jeden to jest równowartość posiadania może sześciu Alorna, procent Alorna, więc to jest naprawdę przepaść, jeżeli chodzi o resy, więc nie zatrzymujcie się na osiemdziesięciu procentach, to po pierwsze. Po drugie, dar, dar skrzydlatej ma więcej pojemności, po trzecie, dar skrzydlatej daje wam bonus piętnaście procent do drifów, a przy rozwiniętych bandach i teldach to są, potrafią być dwa procent nawet, więc kurde, nie widzę opcji takiej, żeby nosić e, przysięgę Draugula. Opcjonalnie te Alendry są może do wymiany na e, Anvil. Anvil dają trochę więcej statystyk, ale chyba też mi się wydaje, że te Alendry będą mimo wszystko lepsze, żeby dalej e, cisnąć w górę i teresy, i pancerze, bo damage'a na pewno nam totalnie starczy. I pamiętajcie, może teraz aktualnie jest to sufit, ale przy jakichś następnych aktualizacjach, gdyby wprowadzili jakiś kolejny content, to to, co mamy aktualnie, mogłoby być za mało. Dla mnie to jest ostateczna wersja, mam aktualnie cztery z tych dwunastu itemów, przynajmniej miałem w lutym i to był progres trzydziestu trzech procent itemów posiadanych. No i jeżeli chodzi o golda, Mniej więcej przeliczyłem sobie na tamten moment, ile każdy możliwy rar kosztuje, ile na-, naprawy tych itemów kosztują. I, i wyszło mi tak, że jeżeli chodzi o jakby zapłacenie za te wszystkie itemy na tamten moment, to jestem gdzieś mniej więcej na trzydziestu jeden procent progresu. E, ze względu na to, że koszt jeszcze to około dwieście kaplaty i tutaj wchodzą dwa dary skrzydlatej, woglery, Ariarchy, Alendry, Wyrok, Zala i Miłość na ten moment. E, wydaje mi się, że to łącznie było około dwieście kaplaty. E, dodatkowo jeszcze oczywiście naprawa tego wszystkiego, więc, e, no jestem w około trzydziestu jeden procent progresu. Jeżeli chodzi o ulepy, tu nie ma co dużo mówić, na plus dziesięć średnio, pamiętajcie, średnio na plus dziesięć przy moich procentach itemów lub tego, jak sobie przemyślałem, że chciałbym mieć te procenty. Wszedłem na kalkulator galajusowy, ustawiłem sobie wszystko, wykręciłem każdy item na plus dziesięć, mm, z tymi statystykami. Wyszło mi, łącząc wszystkie możliwe itemy, które chciałbym mieć ulepszone na dziesięć, miliard trzysta sześćdziesiąt trzy miliony golda. Sprawdziłem sobie, ile średnio, e, kosztuje wylewelowanie tych itemów, tak jak ja mam je aktualnie. Wyszło mi, że aktualnie około dziewiętnaście K K włożyłem w ulepszenia. Jestem na jednym procencie progresu, jeżeli chodzi o ulepszenia, bo moje ulepszenia są kompletnie do dupy. Szczególnie, że na przykład, dobra, wyrok Helara, ja mam zero, bo ja mam na objęciach. Co z tego, że mam na objęciach plus pięć, ale to plus pięć na objęciach pójdzie do śmietnika w momencie, jak ja te objęcia sobie odłamkuję, gdy ubiorę wyrok. Dlatego ciężko jest jeszcze iść w ulepszenia, żeby tu był jakiś konkretny progres, kiedy tak naprawdę nie mam jeszcze ośmiu przedmiotów, które ostatecznie chcę. Dalej, jedziemy orby. Orby są tematem takim, w które ludzie gdzieś tam sobie wędrują, a może takiego orba, takiego i takiego. Sam jeszcze do końca nie wiem, jak te orby będą wyglądać na końcu. Mam tutaj unik, który jest dla mnie zastanawiający. Uważam, że jest to bardzo mocny orb, ale jednocześnie jest sytuacyjny. Wydaje mi się, że może dyst byłby tutaj dużo lepszym wyborem, e, więc każdy z tych orbów jeszcze delikatnie nad nim myślę. E, jak to wyliczyłem? Tak naprawdę sto dwadzieścia pięć to jest liczba arcy. Jak chcesz mieć jednego suba, to jest to jeden sub. Jak chcesz mieć biorba, biorb to pięć subów, magni to dwadzieścia pięć subów, a arcy to sto dwadzieścia pięć sub, e, orbów, tak? E, i ja posiadając B, unik to tak jakbym posiadał pięć subów na wymagane sto dwadzieścia pięć subów, więc jestem w trzech procentach, e, całego progresu mojego orbowego, bo chciałbym mieć ostatecznie wszystkie na arcy. E, sytuacja wygląda następująco jeszcze, że, e, teoretycznie troszkę inaczej wygląda st-, y, ten moment, gdy, e, przeliczysz to na gold, ze względu na to, że licząc, że arcy to sto dwadzieścia pięć subów, to liczysz cenę stu dwudziestu pięciu razy sub orb. Ale gdy kupujesz B, gdy kupujesz Magni, ta cena się zmniejsza bo arcy orb będzie tańszy niż sto dwadzieścia pięć suborbów. Dlatego ja tak naprawdę kupując od razu B, mimo że jestem teoretycznie w trzech procentach progresu, to summa summarum już wydałem sześć procent, więc dwa razy zaoszczędziłem to, co mógłbym wcisnąć. I teraz im wyższe orby będę kupował od razu, yy, czyli na przykład jak kupię sobie już do Magni, to żeby przejść z Magni na Arcy, kupię cztery Magni, a nie będę kupował B, żeby te B łączyć w Magni, wiecie, o co chodzi. E, więc tak wygląda progres orbowy. Jeżeli chodzi o Daimonity, ja nigdy nie wiem, czy to są Daimonity, czy Daimonity. Totalnie leżę, mam dwieście Daimonitów na wymagane dwieście siedemdziesiąt tysięcy, które muszę mieć, żeby wszystkie moje arcyorby były wylewelowane na level trzeci. Totalnie tutaj leżę, ale uważam, że jest bardzo ciężko z jakąś fajną miejscówką do nabijania tych Daimonitów. Testowałem wczoraj Hard Smoka i wydaje mi się, że trochę tam zamieszkam, żeby podbić te Daimonity, bo aktualnie już w tym momencie bardzo bym chciał troszkę te orby podbić, a one totalnie leżą i w ogóle na tym praktycznie leveli nie mam. Jeżeli chodzi o inkrustację, jest to trochę taki temat jak z ulepszaniem, ale trochę inaczej. Ze względu na to, że jeżeli ja mam aktualnie objęcia, no to e, te ulepszenia nie mogę ich doliczać do tego. Ale jak ja mam objęcia, które będę mógł odłamkować, to te odłamki doliczam już do ulepszenia do e, wyroku Helara. Także mój wyrok Helara teoretycznie już ma trzysta dziewięćdziesiąt odłamków zapisanych na aktualnych moich objęciach. E, dzięki temu mam teoretycznie już inkrustację wrzuconą na dwa procent progresu tego, co chcę mieć na końcu. A co mówię, co liczę, co mam na myśli mówiąc koniec? Są to wszystkie itemki na Gold jeden. Wydaje mi się, że to jest taki bardzo mocny break, breakpoint, że jak nabijecie wszystko na Gold jeden, to nagle dajecie więcej potęgi macie. Te itemki mają dużo różnych bonusów, więc ten Gold jeden jest mega mocny. Jednocześnie potrzeba na to tyle odłamków. Zobaczcie, że tutaj ja mam wymaganych jeszcze pięć miliardów sto siedemdziesiąt osiem milionów golda, więc samo to Gold jeden jest dla mnie praktycznie nieosiągalnym, nieosiągalną kwotą, więc mam nadzieję, że kiedyś to się uda, ale nie liczę na Gold trzy. Te kalkulacje tu wszystkie są na Goldzie jeden. Jeżeli chodzi o drify, to ja już Wam pokazuję, że e, mam taki setup drifowy, który gdzieś sobie tu zrobiłem. Wydaje mi się, że to jest ten. I e, <clears throat> coś tutaj na pewno nie pasuje z tego, co już widzę. Gdzieś tutaj na hełmie jakiegoś orba nie mam. E, prawdopodobnie chciałem mieć Abaffa jednego więcej, ale go wywaliłem summa summarum. Miałem nie mówić summa summarum, sorki. E, ale go gdzieś tam wywaliłem. E, to jest, wydaje mi się, ten build, Na pewno nie ten. E, chyba ten, ale coś tam na koniec jednak zmieniłem. E, więc e, tak, tu jeszcze mam wykalkulowane pod pięć abafów, ale wydaje mi się szczerze, że polecimy pod cztery. E, trzy teldy, trzy bandy, bo jeden teld i jeden band jest ze, z żmija. Mamy Grut, Grot, Link, Dur, trzy Alorny, Faln, Iori i Holm. E, mniej więcej to wygląda tak, jak tutaj widzicie, mm, jak one już są wylewelowane i wbite na odpowiedni poziom. Wszystkie są na arcy poza Alornami, które powinny być na... Mm, Alorn, tu jest arcy, tu też nie mam pojęcia. Aha, bo ja to zmieniałem później, dobra, już wiem, o co chodzi. Już wiem, już wiem, już wiem. E, arcy ogólnie, e, wszystkie drify poza Alornami, które kalkulowałem sobie w tych wyliczeniach tutaj na Magni. Problem jest taki, że z drifami, problem z drifami jest taki, że ja zmieniam moje decyzje raz na tydzień. Dlatego tutaj widzicie coś, co końcowo może być troszkę inne, ale mimo wszystko, nawet jakby porównać to, co jest tutaj, co jest naprawdę fajnym endgame'owym buildem, to ja jestem w okolicy ośmiu procent już kupienia tych wszystkich drifów pod względem ich wysokości, czyli arcy, Magni, B. I tutaj macie ich ceny mniej więcej. E, tutaj są wyliczenia. E, I tutaj jest jeszcze coś takiego jak craftowanie. I teraz tak, jakbyś chciał sobie Abafa kupować suby i skraftować z tych subów arcy, to zapłacisz dziewięćdziesiąt trzy miliony golda. A wydaje mi się, że arcy Abafa jesteś w stanie kupić dużo taniej. Na przykład tu jest dobry przykład, że arcy Telt czy Band, kupując Teldy i bandy po trzy K K, wydasz na nie trzysta siedemdziesiąt pięć milionów golda, a ja pamiętam, że na przykład Zacna Mosia sprzedawał kiedyś arcy Banda chyba, mm, albo może nie Zacna, ale ktoś inny, ale był za osiemdziesiąt K K na markecie. E, ktoś tam tym i za te osiemdziesiąt y, to już kurde to nie jest trzysta siedemdziesiąt pięć milionów, nie? E, więc kurde, no jest różnica cenowa, jak kupujesz jednak te duże em, drify, a nie te małe. Dlatego e, ogólnie rzecz biorąc ja polecam kupować je od razu jak najwyższe. Na przykład ja jak kupowałem Alorny, gdzie nie miałem wcześniej żadnego, ja od razu zainwestowałem w B, a Magni to byłoby idealnie, ale kupowałem od razu B, żeby nie inwestować w te małe, bo jest to dosyć drogie, żeby łączyć pięć wyższego. No i aktualnie jestem w okolicach ośmiu procent progresu wielkości drifów. Jeżeli chodzi o exp na drifach, no to jestem w pięciu procentach progresu tego, który na tamten moment przeliczyłem i gdybym chciał sobie to wbić od razu na maksa, to musiałbym D L-ków kupić za jedenaście miliardów siedemset trzydzieści pięć milionów golda. Strasznie dużo, dlatego <laughs> trzeba to cisnąć. I jeżeli chodzi o podsumowanie całkowite, no to tak patrząc na taki progres niepieniężny, to jesteśmy gdzieś mniej więcej na szesnastu procentach progresu całej postaci, ze względu na to, że Daimonitów na przykład teoretycznie nie da się kupić, czy expa na drifów, na, na drifach.
Więc ja po tym roku grania jestem gdzieś w szesnastu procentach progresu do przejścia gry, co bym nazwał posiadaniem E Q Gold jeden, wszystkiego na arcy, drifów, orbów i, i wszystkich drifów wylewelowanych razem z orbami. A jeżeli chodzi o taką typową, y, kasową sytuację, no to aktualnie mamy już wydane miliard siedemset sześćdziesiąt dwa miliony golda na, na tej postaci w, w ciągu roku i patrząc na e, procentowo, to jestem w dziesięciu procentach aktualnie inwestycji w tę postać. Brakuje mi najwięcej aktualnie na odłamkach pięć miliardów, e, na drifach trzy miliardy osiemset i na itemach dwa miliardy sześćset dwadzieścia osiem milionów. I teraz tak, jeżeli chodzi o itemy, to one będą mocno taniej ze względu na to, że te sidragowe są bardzo drogie, więc ja na przykład tutaj dary liczyłem po pięćdziesiąt ka, gdzie y, tak naprawdę już one są dostępne gdzieś tam za czterdzieści pięć, widziałem na markecie czterdzieści, więc ta cena szybko spada. Odłamki niestety wydaje mi się, że będą rosły w cenie, więc to gdzieś tam się wyrówna. E, drify, orby czy ulepszenia, no ulepszenia raczej będą tak jak były. E, odłam, e, orby jest szansa, że zaczną tanieć i drify też do, y, troszkę pójdą w dół, ale mimo wszystko jest gdzieś jeszcze czternaście <laughs> miliardów golda do zainwestowania w tę postać. Y, I ja się jaram, nie? Ja się jaram. To jest milion, milion sto tysięcy prawie platy i ciekawe, jak to będzie rosło z miesiąca na miesiąc. To jestem ciekaw, że jak ja sobie wejdę tu za miesiąc i porównam sobie progres lutego z progresem marca, a już po ostatnim filmie wiecie, że tutaj się naprawdę się dużo pozmieniało, na, na szczególnie jeżeli chodzi o przedmioty, że ten progres już fajnie wleci. Też bardzo dużo expa, bardzo dużo expa na drifach mi wpadło przez ten, przez ten miesiąc, także e, zapraszam Was po prostu już teraz do kwietniowego filmu, w którym sobie to porównamy. E, dajcie znać, czy Wam się takie, takie tabelki podobały. Starałem się przez to przejść jak najszybciej, żeby Was tu nie przynudzać. I to tyle. Nie ma co już więcej tutaj mówić. dziesięć procent aktualnie postaci mam, powiedzmy, zrobione. Zobaczymy, ile to będzie w przyszłym miesiącu. Mam nadzieję, że około trzynastu, już może czternaście. Zobaczymy, no też nie można... Aż tak chyba nie, aż czternaście chyba nie, ale jakby było z dwanaście trzynaście procent byłoby fajnie. Dobra, nie przedłużając, widzimy się w kolejnym odcinku za trzy dni. Już Wam mogę to zdradzić, że jest to Farmcast z Friedrichem, także mega fajnie, mega się jaram. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku.